Niedługo rozgrzewający się piłkarze zejdą do szatni, a na trybunach coraz więcej widzów. Co zobaczymy w tym meczu? Przekonamy się wkrótce. Halo, halo, witamy Państwa bardzo serdecznie i zapraszamy na kolejną dawkę piłkarskich emocji. Mecz komentują dla Państwa Dariusz Szpakowski i Jacek Laskowski. Przed nami kolejna ligowa potyczka w tym sezonie. Przed nami prawdziwe widowisko, Jacku.
Witamy Państwa. Dziś na trybunach naprawdę gorąca atmosfera. Obie drużyny będą chciały powalczyć o zwycięstwo i ciekaw jestem, jak wejdą w mecz. Miejmy nadzieję, że nie zabraknie nam tutaj zdrowych piłkarskich emocji.
Gospodarze zagrają dzisiaj w takim oto ustawieniu. Trener zdecydował się ustawić drużynę ofensywnie, czwórką w obronie, trójką w pomocy i szeroko rozstawioną trójką w ataku.
W systemie cztery trzy trzy ze skrzydłowymi zawodnicy ofensywni grający na skrzydłach rozciągają linię obrony drużyny przeciwnej. Z kolei pomocnicy trzymają się blisko siebie i przesuwają razem, żeby pomóc w uzyskaniu przewagi w ataku.
Spójrzmy na ustawienie gości. Trener postawił na system cztery pięć jeden. Myślisz, że samotny napastnik zdoła dostatecznie zagrozić bramce przeciwnika?
No, napastnik jest jeden, ale co najmniej dwóch pomocników może szybko przemieścić się w pole karne i błyskawicznie zmienić ustawienie na cztery trzy trzy. Myślę, że mają wystarczająco dużo opcji w ataku.
Zaczęli. Tracą piłkę po tym podaniu. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Teraz na pewno! Piękna interwencja.
Dośrodkowanie z narożnika boiska. A już miałem nadzieję na bramkę, tymczasem rozpocznie bramkarz. Próbują teraz skrzydłem. Trochę się zbliżył do pola karnego. Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę. Świetne wejście, wybornie przewidział zagranie przeciwnika i przejął piłkę. I piłkę przejmują rywale. Trzeba to dobrze rozegrać. Co teraz wymyśli? To musi być gol! Ratuje sytuację, to było niebezpieczne. No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. Zobaczmy, co zrobi. Co teraz zrobi? Bardzo dobra piłka górą nad obroną. Celnie, no i może być niebezpiecznie. Strata, ale trzeba pochwalić atak. Rozgrywają. Tracą piłkę. No, dobre podanie, może coś z tego będzie. Ma sporo możliwości. To musi być bramka! Ależ znakomicie obronił.
Piłka z rogu do zawodnika na skraju szesnastki. Ależ pechowo, piłka poleciała tuż nad poprzeczką. Będzie chyba podawał. Ładnie się znalazł na skrzydle. Ma piłkę, co z tego wyniknie? Ciekawe, jak to rozwiąże. Wrzucił piłkę w pole karne. Czy coś z tego będzie? Kapitalna interwencja w porę. Przeciął to podanie. Ależ przeczytał to jak profesor. Ma piłkę, co teraz zrobi? Dobre podanie, minęło linię obrony. No i bramkarz bez większych problemów, ale trochę ryzykował. Ruszyli teraz groźnie do kontry. No niestety nici z kontrataku, ale nadal są przy piłce. Jest dobrze ustawiony, co zrobi? Cierpliwie teraz konstruują akcję, nie dają rywalom przejąć piłki. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. No, brawo dla bramkarza, nie wypuścił piłki z rąk. Nieprzemyślane to podanie prosto do rywala, piłka oddana za bezcen. Zobaczymy, co teraz zrobi. Co teraz wymyśli? No, dobrze przeczytał to obrońca. Mają teraz szansę na kontratak. Co teraz wymyśli? Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę.
Zobaczmy, co zrobi. Świetna interwencja bramkarza i rywale znowu bez gola. Popatrzmy, błąd bramkarza i mogą za to zapłacić. Co teraz zrobi? Prostopadle za linię obrony. Wybijają teraz do przodu. Tracą piłkę po tym podaniu. Dobrze teraz odczytał intencję, przejął piłkę. Gwizdek i mamy rzut wolny. Trzeba to dobrze rozegrać. To może dać prowadzenie. Bramkarz sięgnął piłkę. Brawa za tę interwencję. Ten strzał mógł zaskoczyć.
To prawda, golkiper był gdzie być powinien i zrobił to, co do niego należało. Pewna obrona.
Dośrodkowanie z rożnego w szesnastkę. Dośrodkowanie, popatrzmy, walczą tam w polu karnym o pozycję. Nie doczekaliśmy się bramek w tej pierwszej części spotkania. Za nami pierwsza połowa i nie da się moim zdaniem powiedzieć, która ze stron ma większe szanse na zwycięstwo.
W pełni się z tobą zgadzam. Obie drużyny grają równie dobrze. Zapewne wygra ta, która ma lepszych napastników.
Zaczęli. Teraz na pewno! Piękna interwencja. To musi być bramka! Ależ znakomicie obronił. Ależ pechowo piłka poleciała tuż nad poprzeczką.
Trzeba to dobrze rozegrać. Bramkarz sięgnął piłkę, brawa za tę interwencję. Ten strzał mógł zaskoczyć.
To prawda, golkiper.
Oto druga połowa spotkania. No, piłka oddana w zasadzie bez walki. Wszystko na jeden kontakt. Ciekawe, jak to rozwiąże. Bardzo ważna interwencja obrony. Dobrze, wzdłuż linii bocznej. Jest dobrze ustawiony. Co zrobi? Znakomity zwód, pewnie mija obrońcę. Uuu, ale pudło. I mamy remis. I piłkę przejmują rywale. Centra w pole karne, przepychanki. Przenieśli grę z własnego pola karnego. Zagrywa piłkę na dalszy słupek. Świetna obrona bramkarza. Wyszedł w górę, wyciągnął ręce i ładnie wyłapał to dośrodkowanie. Trener uznał, że pora na zmiany.
A rezerwowy na pewno da z siebie wszystko.
Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. No, świetnie podaje dzisiaj w całym meczu. Szansa, może coś z tego będzie. Spokojnie, powoli budują ten atak, nie spieszą się, nie chcą zrobić czegoś pochopnie. Ach, szkoda tej okazji.
No i strata piłki. Efektowny rajd z piłką. Przeciwnicy przejęli. Kolejne celne podanie w jego wykonaniu. Może być groźnie po tym prostopadłym podaniu. Jest groźnie, może strzelać. Tak, gol! Pierwsza bramka! Teraz już powinno być łatwiej.
Zespół, który prowadzi, może grać na większym luzie. Z kolei druga drużyna ma jasny cel, trzeba gonić wynik.
Bardzo mało miejsca tam było do oddania strzału. Obrońcy byli niesłychanie blisko.
A jednak sobie poradził. Co dają technika i koncentracja?
Trener dokonał zmiany, liczy, że nowy zawodnik rozrusza grę kolegów. No, nie mają innego wyjścia, przegrywają w drugiej połowie. jeden do zera. Czy będzie więcej bramek w tym spotkaniu? Zobaczymy. Ostatnie dwadzieścia minut meczu przed nami. Ma sporo możliwości. Trochę się zbliżył do pola karnego. Wrzucił piłkę w pole karne. Czy coś z tego będzie? Czekają nas zmiany. Ciekawe, jak to wpłynie na ich grę.
Pełen energii zawodnik powinien ją ożywić.
Zobaczymy, co teraz zrobi. Ależ przeczytał to jak profesor. No, ładnie teraz odczytał zamiary przeciwnika.
Będzie chyba podawał. Ma piłkę, co z tego wyniknie? Co teraz zrobi? No szybko się pozbierali, znowu są w posiadaniu piłki. Rozpoczynają kontratak. Jest dobrze ustawiony, co zrobi? Ma piłkę, co teraz zrobi? Ciekawe, jak to rozwiąże. Wyszli dobrze z kontrą, ale zabrakło koncentracji. Końcówka dzisiejszego spotkania jest wyjątkowo emocjonująca, a kibice dopingują swoich ulubieńców jak szaleni.
A są jeszcze szanse, tu wszystko może się wydarzyć, a zatem słusznie zachęcają.
To musi być bramka! Jest! Tak jest! Gol! Świetnie! Naprawdę kapitalnie to zrobili. Fantastycznie dzisiaj grają. Kolejny gol. Ich przewaga nad rywalami jeszcze się powiększa.
Popatrzmy na powtórkę, Darku. Wspaniały gol. Na takie indywidualne akcje patrzy się z przyjemnością, ale warto zadać sobie pytanie, czy aby obrońcy nie mogli w tej sytuacji zachować się lepiej, przerwać jakoś tę akcję.
No i mamy dwa do zera. Zobaczymy, czy rywale zmienią swoją taktykę. Do końca meczu już tylko siedem minut. Szansa, może coś z tego będzie. Bardzo ważna interwencja obrony. No i piłka w posiadaniu drużyny przeciwnej. Dobre zagranie w obronie. Przeczytał zamiary rywala i przechwycił piłkę. No, najwyraźniej trener uznał, że pora dać szansę innym. Szykują się zmiany.
Na pewno przyda im się wypoczęty zawodnik.
Będzie bramka! Strzał, ale daleko od bramki. Kapitalna interwencja w porę. Przeciął to podanie.
Znakomicie teraz rozczytał zamiary przeciwnika i inteligentnie przechwycił piłkę. I mamy zmianę posiadania piłki. Końcowy gwizdek i koniec meczu. Jestem pod wrażeniem gry napastników w dzisiejszym meczu.
Chyba rzeczywiście grali z hasłem cała naprzód. Fantastycznie się spisali.
To spotkanie może zdecydowanie zaliczyć do udanych. Solidna i pewna gra.
Bardzo porządnie zagrany mecz. Widać było, że pracował na boisku. Ładnie strzelona bramka. Drugiej niestety nie było. Piłka odbiła się od bramki, ale to się każdemu może zdarzyć. Na szczęście jeden gol wystarczył.
Zaczęli. Teraz na pewno! Piękna interwencja. To musi być bramka! Ależ znakomicie obronił. Ależ pechowo piłka poleciała tuż nad poprzeczką. Trzeba to dobrze rozegrać. Bramkarz sięgnął piłkę. Brawa za tę interwencję. Ten strzał mógł zaskoczyć.
To prawda, golkiper.
Ach, szkoda tej okazji. Może być groźnie po tym prostopadłym podaniu. Jest groźnie, może strzelać. Tak, gol! Pierwsza bramka! Teraz już powinno być łatwiej.
Zespół, który prowadzi.
To musi być bramka. Jest! Tak jest, gol! Świetnie, naprawdę, kapitalnie to... Będzie bramka! Strzał, ale daleko od bramki.